Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj jestem w sklepie Sinsay i nagrywam dla Was nowości. Od razu tak przykuły moją uwagę buciki, każdy z manekinów ma inne, beżowe, czarne i takie brązowe botki wsuwane, ale tutaj zajęłam się w pierwszej kolejności koszulą. Koszula jest takim małym misiem, także jak ktoś nie lubi dużych, to dużych takich aplikacji czy właśnie wyszycia, 50 zł, 2XL największy rozmiar, to właśnie tutaj jest takim małym miśkiem. Widzę, że tutaj są kurtki też. Ostatnio na filmiku Wam pokazywałam. Tutaj mamy kolejne, cena 90 zł i tutaj rozmiar jest do 2XL. Fajny w kolorze niebieskim, bardzo ładny ten niebieski, taki jasny. Jest też taki, no niech będzie taki fango kolor, bo to coś takiego między brązem a szarością. I tutaj mają takie sznurki właśnie przy kapturach, te kurtki. I tam macie jeszcze taki beżowy kolor, także dajcie znać, czy właśnie coś Wam się udało zakupić z tego ostatniego filmiku, jak oglądałyście, czy coś Wam tam wpadło w oko. Są też takie długie kamizelki. Ta akurat, powiem Wam, ma złote dodatki, znaczy złote suwaki, złote guziki, także tutaj kaptur jest. Te są już inne. Ja myślałam, że to będą takie same, ale te są inne. Ta beżowa i wiśniowa jest w innym fasonie. Zobaczymy, jaką ma cenę ta. Tamte po prostu nie mają tych złotych guzików i kieszenie mają inaczej. Zaraz Wam to pokażę. Tutaj mamy do 2XL rozmiarówkę i 90 zł. Kosztuje ta kamizela. Jak ktoś szuka właśnie długiej kamizeli. Fajne to też jest, powiem Wam, bo zawsze po tych plecach cieplej z taką kamizelką. A tutaj mamy właśnie ten drugi rodzaj. I zobaczcie, tutaj już te guziki są w kolorze tego materiału wiodącego. Jest też kaptur i właśnie te kieszenie są takie wkładane od góry. I tutaj zobaczymy, jaka cena. I tu właśnie będzie zaskoczenie, bo tu jest przecena, więc ze 100 zł na 70, czyli mamy minus 30% obniżki na te kamizelki. No i 2XL tutaj największy rozmiar, więc jak ktoś szuka, powiem Wam, że całkiem fajne. To wiadomo, że to na sezon można sobie kupić na sezon 2-3, może wytrzyma. Są też fajne te sweterki z krótkim, ładny wzór, fajny kolor, gadżet tutaj taki, taka metka fajna złota, ale powiem Wam, w dotyku no takie niezamiłe, 46 zł.
XL chyba tam największe było. I tutaj mamy jeszcze spodnie. Spodnie w dotyku takim flauszyk, coś takiego, takie no, z zaszewkami, z miejscem na pasek, nogawka szeroka, tradycyjnie suwak z przodu i guzik XL-ka, największy rozmiar 60 zł, takie spodnie, także słuchajcie, spodnie, taki sweterek właśnie z krótkim, tutaj jakieś bluzy, słuchajcie, podkoszulki halloweenowe, nawet są za 20 zł, taka koszulka 2XL, jak gdzieś tam może się ktoś wybiera na jakąś imprezę halloweenową, to coś takiego jest dostępne. No i szukam, słuchajcie, dalej nowości. Są dzisiaj takie półgolfy, można powiedzieć. Jak widzicie, ecru brązowe pasy, 70 zł, cena swetra i XL, tu mamy największy rozmiar, jeżeli chodzi o ten sweter. I jeszcze zobaczymy tutaj na wieszaku, czy coś ciekawego. Są takie też cienkie sweterki. Takie bluzeczko, sweterki z takim wzorem warkoczowym, 36 zł. XL największy rozmiar i mamy je właśnie też w drugiej wersji kolorystycznej, w takim fajnym beżu. Tutaj dresy, spodnie dresowe i jeszcze tutaj znalazłam takie spodenki z paskiem. Teraz jakieś imprezy będą, słuchajcie, halloweenowe, andrzejkowe, no w ogóle to wiecie, cały czas coś tam jest, więc czasami są potrzebne na przykład do rajstop takie spodenki fajne, więc są akurat w Sinsayu, XL tutaj największy rozmiar i 46 zł cena produktu. Do tego można dobrać sweterek. Słuchajcie, tutaj taki bardzo fajny, basicowy, bez żadnych napisów. Ma delikatny ściągacz, jak widzicie, przy szyi, przy rękawach. Tutaj XL największy rozmiar i sweterek kosztuje 40 zł. Jest to taki sweterek cieńszy, ale ma bardzo ładny kolor, taki zielonkawy. Tutaj coś w różu, czyli taki kardigan z różą zapinany i tutaj właśnie taka róża przyszyta. Cena jest 70 zł, XL największy rozmiar, jeżeli chodzi o ten sweter. A tutaj mamy taką propozycję też elegancką z paskiem, czyli taka ala skórzana sukienka w cenie 70 zł z kołnierzykiem, guzikami, 2XL, największy rozmiar, jeżeli chodzi o tą sukienkę. No i idę dalej i powiem Wam, że fajna koszula w paseczki, takie biało-niebieskie. Już Wam tutaj zobaczę cenę. Bardzo fajna, w dotyku nawet też taka przyjemna.
Jak ktoś, wiecie, potrzebuje koszul 50 zł na zmianę, to wydaje mi się, że ta jest fajna i 2XL tutaj największy rozmiar z tego. Tutaj jeszcze znalazłam taką kurteczkę. Kurtka całkiem też fajna. Jedynie co ten kolor jest taki troszeczkę taki brąz, ale taki jakiś karmelowy ten brąz. No nie wszystkim może się on spodobać, ale warta uwagi ta kurtka. 2XL największy rozmiar. To już jest taka grubsza kurtka, kosztuje tutaj 100 zł, jak widzicie. I ona też posiada właśnie kaptur. Zaraz Wam ją też pokażę, może jak wygląda z tyłu. Przy kapturze mamy takie ściągacze delikatne. O, tak się prezentuje, takie pikowanie tej kurtki. No fajna propozycja. A ja zapomniałam dzisiaj, słuchajcie, poprosić o subskrypcję. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, bo jest bardzo dużo osób właśnie bez subskrypcji. Także jeżeli możecie zasubskrybować, będzie mi bardzo miło. Zostawcie też komentarz, łapkę w górę i możecie też podbijać film. Jest taka nowa możliwość teraz na YouTube. Także z góry dziękuję wszystkim osobom. Możecie zostawić chociażby jedno serduszko i będzie super. Fajne bluzy znalazłam też dzisiaj w kolorze beżowym za 46 zł. Do 2XL są dostępne, takie basicowe, powiem Wam, się przydają rzeczy. I tutaj mamy w takim kolorze ładnym, nie wiem, niebiesko-fioletowym i kolorze czarnym. Tutaj też wisi taki cienki sweterek, on ma taką w sobie też świecącą nitkę. Nie wiem, czy to będzie widać, chyba widać. Fajnie, bo właśnie cienki, ja tu nie lubię takich grubych tych swetrzysk, 40 zł i XL-ka, największy rozmiar. I tutaj kolejna rzecz, czyli znalazłam kardigan beżowy. Kardigan posiada pasek, jest taki dłuższy, zobaczcie. Natomiast nie posiada kieszeni, żadnych innych zapięć, z takim ściągaczem, całkiem miły w dotyku, w cenie 70 zł. I tutaj mamy XL, największy rozmiar i widzę, że jest tylko w tym jednym kolorze. A tu obok jeszcze takie sweterki też z guziczkami, takie półgolfy czarne. I zobaczcie, 26 zł kosztuje do XL-ki, więc tak jak mówię, można sobie obkupić się troszkę, jeżeli ktoś w biurze pracuje, potrzebuje takich bardziej, wiecie, eleganckich rzeczy właśnie typu koszula, czy jakieś właśnie cieńsze sweterki. Tutaj też fajna bluza. Bardzo ładne połączenie paski biało, to będą, nie wiem, czy czarne, czy granatowe, chyba granatowe bardziej, z tym karmelem, bardzo tak, bardziej to wygląda na granat. Z tym napisem. Jedyne co, one są takie krótsze, mi się wydaje, te bluzy, ale bardzo fajnie wyglądają. I już Wam powiem tutaj cenę.
Czy to jest cena zaporowa? 50 zł. Taka bluza i jeżeli chodzi o rozmiarówkę, to mamy SML, więc ja myślę, że ta L jest naprawdę duża, czyli takie oversize'ową bardziej będzie bluzą ta bluza. I tutaj jeszcze fajna spódnica plisowana. Zobaczcie, taki wzór dość gęsty, 60 zł. Cena tej spódniczki 2XL, największy rozmiar. I z tego materiału też mamy sukienkę. Powieszę tutaj tą spódnicę i pokazuję już sukienkę. Sukienka ma tutaj w talii taką gumkę, na dole jest odcięcie z falbaną. Na wzorze wydaje mi się, że jak nagrywam, ciężko to widać, ale myślę, że jak Wam powiem, to wystarczy 70 zł. 2XL największy rozmiar, gumka przy rękawach i tutaj mamy przód tej sukienki, czyli z tyłu jest zapinanie na guziczek. Na dzisiaj to wszystko. Dajcie znać, czy Wam się coś spodobało. Bardzo serdecznie Wam za dzisiaj dziękuję. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do zobaczenia, do usłyszenia w nowym filmiku. Pa!